Dzisiaj robię mojemu bratu Wiktorowi włosy na TikTokera.
Fluffy hair, man. Co ty ze mną robisz?
Ja myślę, że ta szczotka uzyska to.
Ojej. Nie umiesz nie zrobić tego. O cholera. A to dla kobiet.
Co? To nie ma znaczenia.
Ale ładnie pachnie.
Ile ty masz y, obserwujących na TikToku?
Pół miliona.
A na Instagramie?
Au.
sto siedemdziesiąt. O Boże, jaki ty jesteś Messi, jak inaczej.
Nie.
Ej, zostaw! Ej, szczerze wyglądasz badass.
Wyglądam, jakbym się nie mył od czterdziestu dni.
Przecież nie myłeś się od trzydziestu.
Czekaj, ale nie psujesz moją pracę. Cały czas i potem mówisz, że jest nie tak, a nie dajesz mi skończyć. Ty chcesz tak do góry na garnek?
<laughs> Co ty zrobiłaś?
Teraz jesteś jak punk rockstar.
Nie rozumiesz.
Proszę, zobaczymy, co ty wykombinujesz. Teraz masz na surfera.
Aria zna dosłownie zbyt dużo stereotypów.
Dajcie znać, w której fryzurze Wiktorowi jest najlepiej.
Hashtag Wiktor nie dla fryzur.